Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Faxe dziesięć procent. Litrowa puszka. A co? E, dużo tu nie piszę. Tylko tyle, że jest to piwo jasne, pasteryzowane, alkohol dziesięć procent, składniki woda, słód jęczmienny, słód, syrop glukozowy, kukurydza i chmiel. E, I oczywiście uwarzone przez Royal Unibrew, e, Faxe Denmark. No i tyle. No ale fajna puszka, nie? E, przypomina mi się, że tak powiem, loka-, lokalne z połem. E, na początku lat dziewięćdziesiątych to się kupowało. To się kupowało i co jeszcze? I wojaka. E, z lokalnego browaru z Kielc. A co? E, no, dobre piwo. E, coś niezwykłego w tamtych czasach. Szczególnie z takim e, procentem. Oczywiście pomijając portery, ale jeśli chodzi o mocne lagery, nie było takich mocnych lagerów. Dobrze, no to co my mamy? Złoty kolor, klarowne, piana ogromna, drobnopęcherzykowa. No dolejmy jeszcze. Ładnie się pieni. Eee, pięknie to wygląda. Aromat słodowy, troszkę takiej jakby cukierkowej, landrynkowej słodyczy też. Ehm, ciupeńki, naprawdę minimalny, chmielowy aromat ziołowy. No i chyba to wszystko. Przejdźmy do najlepszej, e, mm, najlepszej części programu, czyli smak. A, pełne, słodowe. E, raczej słodkie. Troszkę kukurydzy czuć, ale pojawia się goryczka. Całkiem wyraźna. E, nie to, że udawana, jest całkiem wyraźna goryczka. E, ziołowa. Bardzo przyjemna.
Fajnie. Troszkę takich cytrusowych akcentów, może nawet taki lekki pomarańcz gdzieś. E, bardzo pijalne. E, nagazowanie jest małe. Chyba wszystko w pianę poszło. E, także bardzo fajnie się to pije. Z tych takich um, słodszych piw. E, trochę przypomina mi takie warkę strong, ale z tych pierwszych. Właśnie z tych pierwszych ono było takie słodziutkie, dobre, e, słodowe. Teraz już jest troszkę inne, mi się wydaje, troszkę inne. E, a to jest to. To jest to. To jest słodowe takie, e, słodkie, no troszkę kukurydziane jest, zgadza się, ale całkiem przyjemne. Alkohol całkiem porządnie ukryty, chociaż później się go czuje. E, jest rozgrzewany w przełyku, e, ale ogólnie jest bardzo przyjemny. Taki klasyczny strong lager, ale przyjemny i nachmielony. No to się, to się liczy. To nie jest tylko takie piwo, taki mózgojeb. To jest porządne piwo. Pije się jak piwo. E, odbiera się to jak piwo. E, jest goryczka. No, alkohol podwyższony, ale wszystko jest w normie. No, naprawdę jest przyjemne w odbiorze, bardzo pijalne. E, no tylko trzeba uważać przy dziesięciu procentach. Rozgrzewa zdecydowanie. E, można go pić jako winter warmer, nie? Czemu nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby mieć na bieżąco. Tam przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie!